Dzień dobry, dzień dobry pani. Proszę panią, ja mam tak, taki, y, taki temat. Chciałbym otworzyć muzeum prywatne. Y, Jak bym to mógł zrobić i ewentualnie, no, czy taki, taki, taka tematyka by, by pasowała? Jakby mi pani tutaj coś poradziła. Bo temat, tematyka ma być, proszę panią, y, y, systemy umorzeń w prokuraturze w Sosnowcu. Bo wie pani, walczy już
Jeszcze raz, y, jeszcze raz, jaka tematyka?
umorzenia, y, s- y, ochrona zorganizowanych grup przestępczych w prokuraturze w Sosnowcu.
System umorzeń?
Tak.
A,
System ochrony nad zorganizowanymi grupami przestępczymi w Sosnowcu.
I takie miało być, miałoby być muzeum?
Tak, takie miało być.
A jakie by były, a jakie eksponaty by pan w tym muzeum e, chciał gromadzić?
mu- No, proszę panią, moje, moje, moje umorzenia, y, że tak powiem, zgłaszania y, z- przestępstw i umorzenia wśród prokuratorów, ochrona prokuratorów nawzajem. Mam tego około, wie pani, przez sześć lat, nie wiem, około pięćdziesiąt siedemdziesiąt sztuk. Być może też ludzie się dorzucą. I wie pani, myślałem to zrobić na przykład w samochodzie mobilnym, jakiejś ciężarówce i wie pani, na przykład stawać pod sądami, żeby, moż- żeby ludzie mogli sobie oglądać i czytać to.
E, proszę pana, więc tak, e, muzeum e, tak zwane nieposiadające osobowości prawnej, które mógłby ewentualnie pan e, utworzyć, musi mieć siedzibę. I ta siedziba musi być stała, więc nie może to być pojazd, w którym pan...
No, tak, siedziba będzie, siedziba będzie, tak, nie ma problemu.
Ale to nie może być pojazd, w którym pan będzie jeździł pod sądy i prezentował zbiory.
Ale w pojeździe to tylko będzie wystawa.
Proszę?
W pojeździe to tylko będzie wystawa, tak?
Poza tym kwestia jest taka, że ta siedziba musi być w odpowiedni sposób zabezpieczona, zgodnie z treścią rozporządzenia ministra kultury w sprawie zabezpieczenia zbiorów przed pożarem, kradzieżą i innym niebezpieczeństwem.
No to będą drzwi w samochodzie, prawda, zamykane.
Ponadto podstawowa, proszę pana, podstawowa, podstawowa sprawa to w przypadku muzeów nieposiadających osobowości prawnej do inwentarza muzealnego możemy wpisać tylko przedmioty będące własnością założyciela, więc nie może pan mieć umorzeń innych osób.
Tak, bo to jest moja własność. Ale proszę panią, no to jest moja własność, ponieważ te umorzenia były adresowane do mnie, tak?
Znaczy ja powiem panu szczerze, że jakoś w ogóle nie jestem w stanie sobie wyobrazić, yy, no bo te umorzenia to są dokumenty, więc ja...
Tak, to są dokumenty, to są, to są, y, po, mm, że tak powiem, no, wie pani, postępowania, zażalenia, y, z- później y, są decyzje sądów, które też to przyklepują, tak?
Yy, yy, no tak, ale znaczy Do prezentowania jakiejś takiej prywatnej kolekcji, jakichś dokumentów, które należą do pana, nie musi pan zakładać muzeum.
No ale wie pani, ja chciałbym to zrobić legalnie, tak?
Więc
Żebym mógł jechać na przykład pod sąd z taką wyspo- wystawą i żeby mi nikt nie zarzucił, że yy, wie pani, jest to jakoś tam nielegalnie, czy, czy jakoś tam oczerniam. Po prostu chciałem to zrobić w formie muzeum, tak? Poza tym, wie pani, yy, wiem, że tam muzea jakieś dotacje mają i chciałbym też na to jakieś dotacje, dotacje osiągnąć.
nie, proszę pana, dotacje, jeżeli chodzi o dotacje, to dotacja to jest tylko jedyna forma taka, że może być e, formuła konkursowa, więc e, w jednym przypadku muzeum dostaje te pieniądze, w drugim przypadku nie dostaje, więc to nie jest tak, że z automatu należą się pieniądze. Ja przekażę panu e, numer tele, telefon do koleżanki, która bezpośrednio zajmuje się tymi sprawami i ona tutaj z panem porozmawia, dobrze?
No to ja też poproszę, to ja też, to ja też, to ja też poproszę, a z panią tutaj jeszcze bardziej porozmawiam, jakby to pani...
Dobrze, już daję, już daję słuchawkę koleżance. Będzie prezentował system umorzeń postępowań prokuratorskich. Chce jechać pod sądy i to prezentować.
Tak, słucham.
Dzień dobry pani. Mariusz Kozon z tej strony.
Dzień dobry.
Proszę panią, ja chciałbym otworzyć takie muzeum, y, które by pokazywało y, nieprawidłowości w systemie sprawie- sprawiedliwości. Ja akurat tutaj zderzyłem się z tym w Sosnowcu. Wie pani, no i mam około tam czterdzieści, może już pięćdziesiąt tych umorzeń, y, z- m, że na- że prokuratorzy popełnili przestępstwo i są, że tak powiem, y, kole- kryci przez kolegów i chciałbym to, że tak powiem, pokazać opinii publicznej i chciałbym to zrobić w formie muzeum, ponieważ już tego mam na tyle dużo, że wie pani, no, no jest już się czym chwalić, o.
Mhm. Proszę pana, ale na pewno pan słyszał o czymś takim jak ochrona danych osobowych, ochrona również, również postępowań i tak dalej. To są dokumenty, które nie mogą, że tak powiem, być udostępniane komukolwiek więcej niż stronom danego postępowania, tak?
No ale proszę panią, y, jeśli postępowanie jest...
W związku z tym forma...
No ale proszę panią, no, prokurator jest osobą publiczną, tak? A ja, a ja się zgadzam.
Proszę pana, to, to jest wtedy, jeśli to jest, to są wydatki publiczne i jest to y, forma publiczna, to do tego służy informacja o udostępnianiu y, właśnie informacji publicznej, a nie muzeum. Proszę pana, to nie jest, to, to nie jest ten tryb.
No ale wie pani, ja już, ja już walczę z tym e, systemem sześć lat, więc uważam, że to już jest, y, podchodzi pod jakąś tam y, muzeum. Poza tym być może moje dzieci kiedyś będą to przeglądać i chciałbym to jakoś, że tak powiem, y, za...
Proszę pana, na użytek własny y, i komu pan udostępnia te dokumenty, to jest pana prywatna sprawa. Natomiast y, to nie jest y, materiał, który może być udostępniany y, osobom zwiedzającym w formie muzeum.
A dlaczego, proszę panią?
Dlatego, proszę pana, że to nie stanowi dziedzictwa kulturowego, taki materiał, tylko to są, to są dokumenty procesowe.
No ale <laughs> wie pani, jak, jak to nie, jak to nie stanowi, co mi pani tutaj mówi, że to nie stanowi dziedzictwo kulturowe? Proszę panią, y, y, system korupcyjny w prokuraturze to jest ewidentne dziedzictwo kulturowe, że żeśmy mieli w tych czasach taki...
Proszę pana, to proszę się zgłosić do Ministerstwa Sprawiedliwości. Każdy minister, każdy minister czy...
Ale ja, proszę panią, nie chcę w Ministerstwie Sprawiedliwości robić muzeum.
Proszę pana, to jest właściwość tematyczna dla ministra sprawiedliwości. Każdy minister, każdy kierownik Urzędu Administracji Centralnej ma prawo utworzyć muzeum. Być może tam będzie podchwycony taki temat. Jak pan do nas złoży wniosek, to my prze, przeanalizujemy akta, ale nie jestem w stanie panu powiedzieć, czy minister wyrazi zgodę na utworzenie takiej, takiego muzeum prywatnego. Natomiast jeśli pan uważa, że taka forma i takie dokumenty mogą, mogą być szerzej rozpowszechniane, zawsze może pan o opinię wystąpić do ministra sprawiedliwości.
To wie pani co, to ja może napiszę takie pisemko do ministra sprawiedliwości, żeby się po prostu yy, wypowiedział na temat, jak widzi yy, tako, takie, yy, takie muzeum. Niech się wypowie, prawda?
Myśl, myśl, myślę, myślę, że to będzie naj, najwłaściwsza droga, czyli do Ministerstwa Sprawiedliwości.
Czy...
Oni na pewno się odniosą do tego tematu, również, również będą mieć...
Tak, czy wie pani, ale, ale to może nie ministerstwo, muzeum nie ma nic wspólnego z Ministerstwem Sprawiedliwości, tylko tutaj yy, minister yy, Dziedzictwa Narodowego powinien się wypowiedzieć.
Proszę pana, nieprawda. Proszę, proszę sobie przeczytać, proszę sobie przeczytać artykuł piąty ustawy o muzeach. Pan ma tam wymienionych ministrów, kierowników urzędów centralnych, yy, administracji publicznej, którzy mogą tworzyć takie muzea. To nie tylko minister kultury i dziedzictwa narodowego.
Nie tylko, mówi pani minister, tak? Czy...
Oczywiście, że nie tylko, tak. Na przykład muzeum, e, muzeum, e, Boże, teraz moment, e, Narosławickiej Marta, jakie to jest muzeum? Tam żołnierzy i osób skazanych z P R L-u. To jest prowadzone muzeum przez ministra sprawiedliwości.
To jest minister Sprawiedliwości. No ale tu wie pani, ale...
Tak samo, tak samo minister M O N-u ma pod sobą Muzeum Wojska Polskiego.
No to...
To nie jest tak, że tylko minister kultury i dziedzictwa narodowego.
Czyli w tym momencie minister...
Natomiast to nie jest właści- wła- nasza właściwość. Generalnie tematycznie to powinien się tym zająć minister sprawiedliwości.
Czyli tematycznie muzeum prywatne powinien mieć pod sobą minister sprawiedliwości, tak?
Nie, nie prywatne, nie prywatne, proszę pana.
Ale ja, proszę panią, chciałem prywatne założyć.
No to proszę złożyć wniosek. Proszę złożyć wniosek.
Czyli co? Czyli wniosek do was tak naprawdę, do ministra, Ministerstwa Dziedzictwa Narodowego, tak?
Tak, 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 tak. A my wystąpimy najwyżej o opinię do ministra sprawiedliwości.
On do Ministerstwa, do Ministerstwa Sprawiedliwości.
Tak.
No i to, teraz to rozumiem, tak? Teraz to, to drogę tą systemową rozumiem. A proszę panią, czy pani coś wie na temat dotacji ewentualnie, które bym mógł uzyskać na otworzenie takiego muzeum?
Nie, proszę pana, Artykuł piąty ustęp czwarty punkt pierwszy mówi, że podmiot, który decyduje się na utworzenie takiego muzeum, również prywatnego, musi zapewnić środki na rozwój i utrzymanie muzeum. W związku z tym wszelkie koszta należą do pana, po pana stronie.
Mhm, mhm. No dobrze, proszę panią. A jeszcze jedna sprawa. Czy pani ma wiedzę może, czy takie muzeum mogę zrobić mobilne, na przykład w samochodzie ciężarowym wystawkę zrobić na przykład i propagować to pod sądami, y, żeby na przykład ludzie sobie wchodzili do tego samochodu i sobie oglądali?
Proszę pana, muzeum zgodnie z artykułem pierwszym i drugim ustawy o muzeach powinno mieć swoje miejsce. Również taką siedzibę wpisuje pan do regulaminu. To jest artykuł szósty tej ustawy. Proszę się z tym zapoznać. W związku z tym pan tak, tak, takie zbiory powinien w odpowiedni sposób zabezpieczyć. Nie da się tego zrobić w pojeździe mobilnym. Tam musi być odpowiedni monitoring, gaśnice i tak dalej. Proszę również się zapoznać z, z załącznikiem numer jeden do rozporządzenia ministra w sprawie zabezpieczania zbiorów. Wtedy pan będzie miał tam określone drzwi, okna, yy, tak jak mówię, cały system monitoringu, zabezpieczenia mechaniczne, budowlane, które po prostu zabezpieczają zbiory i na tym polega prowadzenie muzeum. Czyli musi pan, pan mieć przestrzeń, w której może pan tą działalność prowadzić, tak?
Tak, proszę panią, a jeszcze jest jedna sprawa. No to dobrze, będę miał tą przestrzeń, tak, gdzie te wszystkie zbiory będą prowadzone, ale na przykład będę chciał, gdzieś jakaś impreza będzie, y, wie pani, jakaś, y, tak, na przykład otwarcie sądu było w Sosnowcu y, i na przykład będę chciał y, zabrać te sądy, y, te, te y, y, dokumentacje wszystkie i pokazać to przy takim sądzie, przy takim otwarciu. Y, Czy,
Proszę pana, muzeum prowadzi działalność nie na zasadzie zabieram przedmioty i biegnę, gdzie, gdzie jest pikieta, tylko to mają być wystawy. Jest wystawa i stała, e, która decyduje o tym, że muzeum wychodzi z etapu organizacji, jak i wystawy czasowe. I te wystawy czasowe udostępniane są w siedzibie, mogą być też udostępniane w plenerze.
czyli w zasadzie to ja mogę,
Bądź w innej, na przykład w innym muzeum, tak, w innej instytucji również kultury.
czy, czyli ja mogę na przykład te umorzenia, y, te wszystkie dokumentacje, ładnie to opracować i na przykład wystąpić do sądu o zrobienie wystawy, tak, w sądzie.
Nie, proszę pana. E, znaczy, jeśli pan podejmie taką współpracę z sądem, jeśli panu sąd wyrazi na to zgodę, to, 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 to tak, ale musi pan dział- dysponować własną przestrzenią wystawienniczą.
No oczywiście tak.
Tam, gdzie pan będzie prowadził działalność edukacyjną, gdzie pan będzie gromadził te swoje zbiory, gdzie pan je będzie opracowywał, gdzie pan je będzie konserwował, bo zakładam, że to są materiały papierowe, prawda?
Tak, tak, tak.
Czyli ulegają de- de- degradacji, muszą być w odpowiedni sposób co jakiś czas zabezpieczane, czyszczone i tak dalej, i tak dalej.
Tak, papierowe, tak jest. Mhm, mhm. No to mm, troszkę już pani mi, że tak powiem, y, wytłumaczyła, no to wiem na razie wszystko.
Mhm.
Dziękuję pani bardzo za rozmowę.
Dobrze, dziękuję, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.